Witajcie rodacy. Ausom GX1 to hulajnoga spełniająca nasze europejskie przepisy, a do tego dobrze wykonana. Przyjrzyjmy się jej bliżej. Front opakowania, gdy ją odbierzemy, wygląda właśnie tak. Wszystko w środku jest bardzo dobrze zabezpieczone na czas transportu. Z każdej strony mamy twardy styropian. Z dodatków znajdziemy 1,5 amperowy zasilacz potrzebujący 8 godzin, by naładować akumulatory. Jest multitool, by coś dokręcić. Nie zabrakło instrukcji obsługi, która każdy aspekt objaśnia, a ostatnie co w środku mamy to takie 3 tokeny, jako że hulajnoga nie ma tradycyjnych kluczyków. Tak wygląda GX1 od razu po wyjęciu i ta robi na żywo bardzo dobre wrażenie. Wykonana jest naprawdę rzetelnie. Grube metalowe elementy, jak i jakość wszystkich komponentów sprawia, że to już wyższa półka. Sam design również może się podobać. Wygląda elegancko, a do tego waga na poziomie 22,5 kg czyni ją naprawdę lekką. Za nasz komfort będą odpowiadały dwie mocne sprężyny z przodu i tyłu. Te bardzo dobrze sobie radzą, bo jazda po polu czy nierównościach w mieście to prawie nic dla tej hulajnogi. Zdziwiliśmy się również, jak dobrze amortyzacja działa w lesie i na tych korzeniach. Owszem, one były wyczuwalne, ale w zadziwiająco małym stopniu. Sztos. Spokojnie możemy jakiś większy odcinek po nierównym terenie przejechać. Ausom mówi, że przejdziemy na niej 80 km i jeżeli ważycie około 65 kg, to faktycznie taki dystans jest do uzyskania na płaskim terenie, jeżdżąc spokojnie. Natomiast my, ważąc 85 kg i jeżdżąc ciągle z gazem do dechy, wyczerpaliśmy akumulator po około 50 km. Oczywiście wynik ten jest zależny od temperatury czy terenu, po jakim się poruszacie. Hulajka ma opony przystosowane raczej do jazdy po mieście bądź utwardzonym piachu, co widać po bieżniku, a to znaczy, że średnio radzi sobie z grząskim terenem, co akurat jest w pełni zrozumiałe. Pomówmy teraz o mocy. Tu mamy jeden silnik z tyłu 500 W. To dzięki niemu możemy rozpędzić się do 25 km na godzinę, tak więc szału nie ma. Dobrze natomiast, że nie uświadczymy żadnych wibracji ani oscylacji bez względu na rodzaj powierzchni, po której będziemy się poruszali. Oczywiście, jeżeli jesteście młodsi i jeszcze boicie się tej prędkości, możecie zmienić bieg silnika i taka akcja jeszcze ograniczy moment obrotowy i prędkość. Niezależnie jednak od naszych umiejętności, nieoczekiwane wydarzenia mogą wymusić na nas awaryjne hamowanie. Tu producent zastosował hamulce bębnowe plus EABS i muszę powiedzieć, że te bardzo dobrze działają i wgryzają się okrutnie w nawierzchnię, co na materiale będzie widać.
Szanuję także zadanie z przodu LEDowego oświetlenia w słupku, plus dwie mniejsze lampki są na dole. Na pewno będziemy widzialni nawet za dnia. Z tyłu są kolejne LEDy i po naciśnięciu klamki hamulca mrugają, plus jest tylny odblask. Dek, tudzież podest jest szeroki, ale to tylko po środku mamy takie paski z ala papierem ściernym. Docenicie też metalowy podest, więc ta pozycja na hulajce jest naprawdę fajna, by poszaleć. GX1 bardzo łatwo się składa. Na dole mamy taką zwyczajną wajchę i po jej odciągnięciu cała sztyca się kładzie. Na samym końcu usłyszymy taki klik i wtedy całość jest gotowa do transportu. Jakby tego było mało, to i same rączki na kierownicy możemy złożyć, więc sprzęt podczas transportu będzie nam zabierał możliwie jak najmniej miejsca. Trochę obawiałem się o te składane rączki, by nie miały luzów, ale nie, tu całość jest wzorowo zaprojektowana i spasowana. Na plus zobaczcie jeszcze te tylne chlapacze, bardzo mocne i całkowicie ochraniają przed zachlapaniem. Super. To na kierownicy znalazło się centrum dowodzenia i zobaczcie, że ta jest prosta i całkiem wąska, więc przeciskanie się w ruchu ulicznym to pestka. Manetki są gumowe i lekko żłobione, więc nawet mając mokre dłonie będziemy jechać pewnie. Po prawej stronie mamy wyłącznie oldschoolowy dzwonek i trochę szkoda, że ten nie jest elektroniczny. Po prawej na dole mamy czytnik kart NFC, a wyżej kolorowy ekran, który wyświetla wszystkie ważne informacje, jak trip, ODO, stan naładowania baterii, czy na którym biegu jedziemy. Obok trzy przyciski funkcyjne, no i taka wystająca manetka. Na materiale wydaje się, że ekran jest słabo czytelny w pełnym słońcu, ale na żywo on jest całkiem jasny, a informacje widoczne. A jak się na niej jeździ? Ogólnie mówiąc bardzo sympatycznie. Silnik od razu reaguje na nasze ruchy manetką. Nie ma takiego opóźnienia i za to szanuję. Byliśmy też pod wrażeniem jakości tych amortyzatorów i to od razu jak się na nią wsiada, to czuć. Tutaj jazda po lesie naprawdę jest ok, o ile mamy utwardzoną drogę, bo ten bieżnik jest pod asfalt, a nie grząski piasek, który czasami występuje w leśnych ścieżkach. Jest to naprawdę przyzwoita hulajka do poruszania się głównie po mieście. Docenicie też bardzo dobrą jakość wszystkich materiałów. Tu jadąc nic nie skrzypi, a silnik jest bardzo cichy. No i generalnie tylko do jednego mógłbym się przyczepić. 500-watowy silnik mógłby być trochę szybszy, no ale rozumiem producenta, bo chciał stworzyć sprzęt legalny, stąd ograniczenie do 25 km na godzinę. Cena 2800 ze strony producenta, ale za 2300 też jest do dostania i patrząc na ogólną jakość, to wydaje mi się, że to całkiem uczciwa kwota. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!